Dziękuję bardzo, panie marszałku. Ja do pana ministra Szpunara mam taką prośbę o ocenę tej obecnej sytuacji konfliktu czy zamieszania między Parlamentem Europejskim a Radą Europejskim, Europejską. To myślę, że trzeba oceniać i mieć do tego dystans, jak to w kontekście tych zapisów tego paktu, jaki on może mieć potem moce, prawda, jak tutaj dzisiaj mamy do czynienia z taką sytuacją. Ten konflikt ma charakter polityczny i instytucjonalny. Ja powiem szczerze, że pierwszy raz mamy do czynienia z tym, że traktat lizboński obowiązuje, parlament ma nową swoją rolę w stosunku do, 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 do budżetu i do decyzji w jego sprawie. I czy w ocenie rządu nie został faktycznie potraktowany troszeczkę z boku przy tych negocjacjach?
Znaczy mowa o negocjacjach wieloletnich ram finansowych.
Tak, tak, jeżeli chodzi o wieloletnie ramy, ramy finansowe.
Dziękuję bardzo. Pan, to już, tak, panie senatorze? Dziękuję bardzo. Pan senator Grzegorz Bierecki, później pan senator Cioch, ale nie widzę pana senatora.
Pan senator słucha, pan senator Cioch zapewne słucha na zewnątrz, także zaraz dołączę.
Pan senator Grzegorz Bierecki, bardzo proszę. Ale stamtąd nie zada nam pytania, nie da rady.
A ja już szybciutko, już szybciutko pytanie za, zadaję.
Bardzo proszę.
Pan minister wspomniał o tym, że rząd Rumunii ratyfikował, jednocześnie złożył to oświadczenie o przyjęciu. Tak? To bardzo interesujące. Czy znane są panu argumenty i powody, które kierowały, które zostały przedstawione przez rząd rumuński dla złożenia tego oświadczenia? To było pytanie do pana ministra, a pytanie do pana ministra finansów byłoby następujące. Jakie powody mogłyby kierować rządem polskim, że zdecydowałby się złożyć takie oświadczenie?
Dziękuję bardzo. Pan senator Cioch jest nieobecny, także panie ministrze, bardzo proszę o odpowiedź. Dziękuję.
Dziękuję, szanowny panie marszałku, Wysoki Senacie. Pytanie pana senatora Ortyla, ono nie jest związane z paktem fiskalnym, natomiast dotyczy, no, parlament ma kompetencje w zakresie wieloletnich ram finansowych i mm, oczywiście my uważamy, że ten kompromis, jaki został na szczycie zawarty, powinien być zaakceptowany przez parlament, natomiast na pewno będą i są i będą głosy w parlamencie wskazujące na y, konieczność jakiegoś zaznaczenia tej kompetencji instytucjonalnej, która przysługuje parlamentowi. To znaczy w każdym procesie decyzyjnym zmierzają się ze sobą i racje merytoryczne, ale także chodzi o pewną jakąś taką ambicję międzyinstytucjonalną. Skoro Parlament Europejski ma prawo do zatwierdzania tego budżetu wieloletnich ram finansowych, to w jakiś sposób będzie chciał to zaznaczyć. Natomiast co z tego wyjdzie, trudno jest przewidywać. W moim przekonaniu jednak w momencie, kiedy państwa członkowskie, wszystkie państwa członkowskie dochodzą do porozumienia, no to mają często możliwość oddziaływania na swoich eurodeputowanych na to, aby przyjąć budżet wieloletni w takim kształcie, w jakim został on wynegocjowany przez rządy tych państw. Tych państw. Nie mam jakichkolwiek informacji, jakie względy dyktowa- spowodowały, że Rumunia złożyła oświadczenie o wcześniejszym związaniu się całością paktu fiskalnego. To nie wymaga uzasadnienia, to znaczy złożona została sama deklaracja o związaniu się tytułem trzecim i czwartym. Mogę tylko przypuszczać, że chodzi o kwestię zwiększenia dyscypliny finansów publicznych, czyli często, aczkolwiek to są tylko moje spekulacje, jest tak, że jeżeli brak jest w przepisach wewnętrznych takiej regulacji jak u nas, które zapewniają określony poziom długu bądź deficytu, to szuka się instrumentów w prawie międzynarodowym. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. Czy pan minister chciał odpowiedzieć, tak? To ustosunkować się, to bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, tylko jakby uzupełniając do, do tego, co powiedział pan minister Szpunar, jeżeli chodzi o pytanie pana senatora Biereckiego, prawdopodobnie, znaczy dokładnie takie same argumenty by były jak te, dlaczego Polska w Konstytucji wpisała sobie kryterium długu i wprowadziła też odpowiednie regulacje w ustawie o finansach publicznych. Cały ten traktat ma na celu zwiększenie przewidywalności finansów publicznych, bo to nawet nie jest kwestia jakby wprowadzenia jakichś strasznie ostrych rygorów, bo tak jak było od początku mówione, tam są przewidziane różne warianty, co może się dziać w różnych sytuacjach i pokazywanie pewnych rozwiązań czy pewnych możliwości dla rządu w sytuacji, gdyby na przykład zdecydował się na obniżanie długu, a potem by się coś zdarzyło niepożądanego, to co może zrobić. Więc prawdopodobnie podstawowy element, który przyświeca tak naprawdę wszystkim, to jest uporządkowanie finansów publicznych. Dla mnie, e, znaczy my w tej chwili nie widzimy, biorąc, analizując e, nasz zakres ustawodawstwa, że taka konieczność istnieje. Wydaje nam się, że praktyka, którą wypracowaliśmy e, między rządem a parlamentem w procedowaniu nad budżetami rocznymi, e, jest wystarczająca. Wiele państw przez całe lata zazdrościło Polsce tych mechanizmów, że w taki sposób to się układa. Byli aż zdziwieni, że udało się osiągnąć aż tak duży konsensus i zrozumienie dla konieczności utrzymania pewnych zasad w finansach publicznych, więc dlatego od początku dla Polski ten pakt nie był takim zagrożeniem, bo pewna kultura tworzenia i pracy nad finansami publicznymi w Polsce obowiązuje już od lat. Natomiast dla niektórych państw jest to nowe rozwiązanie i tak jak minister Szpunar mówił, to jest droga do wymuszenia pewnych, pewnego konsensusu politycznego w tych krajach, czy zmiany pewnej mentalności postrzegania tych środków.
Dla mnie są dwa, znaczy przede wszystkim Dania jest takim ciekawym przykładem państwa, które ma derogację na wprowadzenie euro, czyli tak naprawdę nigdy nie musi myśleć o wspólnej walucie, a mimo wszystko wprowadza w całości rozwiązania paktu, jednocześnie ma bardzo uporządkowane finanse publiczne, dług, deficyt na bardzo niskim poziomie i mi trudno powiedzieć, żeby Dania nie była konkurencyjną gospodarką. Czyli to jest dowód jakby materialny na to, że sam pakt nie stanowi zagrożenia dla konkurencyjności gospodarki. Że stosowanie tych reguł tak naprawdę poprawia jeszcze, czy wzmacnia w dłuższym okresie konkurencyjność gospodarki. To samo mówią Szwedzi, którzy też przystępują za chwilę do paktu. Oni mają nawet w umowie koalicyjnej zawarte i tak jak minister szwedzki, szwedzki minister finansów nam wielokrotnie powtarzał, takie jest też oczekiwanie społeczeństwa wobec niego. On musi mieć nadwyżkę w budżecie. Takie jest oczekiwanie, taki jest zapis umowy koalicyjnej i obywatele oczekują od niego wzrostu na odpowiednim poziomie. On musi podjąć działania stabilizujące finanse publiczne, tworzące bufor na gorsze lata, bo Szwedzi wprost mówią, oni przewidują, że takie sytuacje w przyszłości mogą się ponownie pojawić. Znaczy, to mówili powiedzmy półtora roku temu, zanim Unia przyjęła pewne mechanizmy stabilizujące, które w tej chwili obowiązują, ale wcześniej od początku wskazywali, że gdyby było tak, jak jest, to te kryzysy mogą powracać. I w związku z tym podjęli decyzję sami, właśnie mniej więcej, znaczy bardziej rygorystyczne niż to, co przewiduje pakt, bilansowania i tworzenia nadwyżki w budżecie i tworzenia buforu bezpieczeństwa na przyszłe niebezpieczne momenty. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie ministrze.